Niedziela w całym kraju mroźna, ale już nie słoneczna, bo od południa nad Polskę nacierają chmury z bardzo intensywnymi opadami śniegu. Dzisiaj w Polsce południowej spodziewamy się, że może spaść od 15 do nawet 30 centymetrów śniegu. Te opady stopniowo przesuwają się na północ, ale bardzo wolno. W tej chwili pada już miejscami na południu województwa lubuskiego, na południu Wielkopolski, w województwie świętokrzyskim, a także na Lubelszczyźnie. I w ciągu dnia chmury będą wędrowały w głąb kraju, ale nie powinny dotrzeć do regionów środkowych. Wieczorem może zacząć pruszyć miejscami już też na Mazowszu, w Wielkopolsce. Tutaj też bardzo śnieżna będzie noc. Ale jeszcze niedziela upłynie nam pod znakiem pochmurnej, ale bez śnieżnej pogody. Przy czym w dalszym ciągu oczywiście ostrzegamy przed bardzo niską temperaturą. Dzisiaj maksymalnie na termometrach od minus 12 stopni na Podlasiu, przez minus 8 i minus 7 na przeważającym obszarze kraju do minus 5 stopni na Podkarpaciu. Cieplej jest w obszarach podgórskich, dlatego że o te obszary zahacza ciepły front atmosferyczny i tam zamiast śniegu pojawiają się też opady marznącego deszczu, deszczu ze śniegiem. To są bardzo niebezpieczne opady dla kierowców, bo one będą powodowały gołoleć. Poza tym oczywiście też bardzo trudne warunki na drogach, bo śniegu przybywa. Ciśnienie ze spadkiem 1004 hektopaskale na barometrach po południu w Warszawie. Piękna słoneczna pogoda jeszcze miejscami utrzymuje się w rejonie Zatoki Gdańskiej, ale poza tym wyż już słabnie i jutro już w całym kraju spodziewamy się chmur z opadami śniegu. Te opady dotrą aż na północ Polski. Nie powinno jeszcze padać od północno-wschodnich regionów po wybrzeże gdańskie, ale poza tym wszędzie śnieg, miejscami bardzo intensywny, zwłaszcza jutro od Śląska po centrum i południowy wschód. W sumie w ciągu dzisiejszego dnia, w ciągu nocy i jutrzejszego dnia może spaść, zwłaszcza na południowym wschodzie, nawet pół metra śniegu, a do tego bardzo silny wiatr, który będzie jeszcze zwiększał odczucie chłodu. Do zobaczenia.